Uwaga! Oglądasz ten filmik na własną odpowiedzialność. Może on gwałtownie zmienić twoje życie oraz wywołać nieodwracalne urazy na psychice. Autor niniejszego materiału wideo nie ponosi żadnej odpowiedzialności za wyżej wymienione szkody, które mogą wystąpić u odbiorcy nagrania. Danonki. Łyżka do danonków. Do czego jeszcze używa się łyżki? Do miarzenia. A co ma złote proporcje? Trójkąt. Wiecie, do czego jeszcze używa się trójkąt? Macie rację. Do budowy piramid. A kto miał budować piramidy na potrzeby Illuminati, skoro nie swoi? Oczywiście niewolnicy. A skąd mieli niewolników? Może to właśnie to, że Danone wykorzystało złote proporcje trójkąta do swoich jogurtów, czyni niewolników bardziej produktywnymi, dzięki czemu Illuminati miało więcej siły do kontroli nad światem? Przypadek? Nie sądzę. Zwłaszcza że piramidy są zbudowane z wielu kamieni. Kamień. Patrzcie. Kamień ma sześć liter. A co jeszcze ma sześć liter? Illuminati. Echy Bogu to Meksykanistanu możecie zrozumieć, że to właśnie tak działa. Oto wersja demonstracyjna elektronicznej kostki do wyboru posłusznego przez kamerę, aby pokazać, że ten produkt działa w sto procent poprawnie. Elektroniczna kostka chrześcijan to elektroniczna kostka chrześcijan to źródło kosmicznej energii, które za pomocą właściwości złotych proporcji trójkąta posiada nadzwyczajną moc przebudowy materii. Chrześcijan jest w kryjówce Illuminati. Kryjówka Illuminati nie jest w zakrzaku. A co ma być w zakrzaku? Kogut. Wielki czerwony kurczak reprezentuje się jako kogut. Wielki czerwony kurczak ma reprezentować się jako kogut tylko po to, żeby zamaskować przebywanie w zakrzaku. To potwierdza, że Illuminati wykorzystuje wielkiego czerwonego kurczaka do maskowania swojej kryjówki, w której wykorzystują chrześcijany do wyprodukowania jogurtów Danone, które zawierają złoty stosunek trójkąta do piramid w swoim składzie. Danonki równa się Illuminati Confirmed.